Mamy piękny talent show, będzie nazywał się Pokaż co umiesz. Każdy z was będzie musiał zaprezentować jakąś sztuczkę i ten, kto zbierze więcej niż 2 punkty, przechodzi do następnego etapu. Niestety przegrani muszą dostać kurację czopkową. Zapraszamy, kto dzisiaj chce pokazać swoje wybitne zdolności. Zapraszamy do środka nasze jury. Charyzmatyczne również poprosimy o przyjście na środek.
Ja!
Mamy śpiewaka naszego.
Jej.
Ciekawe, co będzie robił.
Ciekawe, co będzie.
Czy to będzie kolejne śpiewające dziecko?
Tak, kolejne
Proszę coś zrobić.
Ja, dzień dobry.
O nie.
Dzień dobry.
Ja dzisiaj przyszykowałem sztuczkę.
Jak będziesz śpiewać, to ci głowę odstrzelę.
Uwaga. Zamknij mordę. Moja sztuczka polega na podrzucaniu bronią i łapaniu tej broni. Wow!
Wow!
O, moment, Moment, ale
Nie, no nikt tego jeszcze nie zrobił.
I na robieniu dymów?
Ale nie, no sekunda, sztuczka jest taka, że mam w ręku inną broń. A? A?
Jak on to zrobił?
A właśnie.
Magic of A.
Magic of A.
Tak.
Magic of Autism.
To by było...
Albo nie, można, słuchajcie, można było inną ksywę. Można dać mu inną ksywę. Na przykład magia.
Magia.
Okej.
Piękne.
Copyright już patentuję.
Dobrze, jestem na tak.
Ale on miał wadę wymowy, panowie.
No dobra, trzeba mu tam, wiecie jak to jest.
No co, niepełnosprawne dzieci.
Halo, przepraszam, moja wada wymowy była oceniana, czy moje umiejętności?
Jaki upośledzony.
Złoty przycisk dla niego!
Opowiedz coś o swojej rodzinie może.
O, wychowywałeś się w domu dziecka.
Może przejdziesz
O, dokładnie.
To ważne.
Wadę wymowy mam dlatego...
Dobrze, Już, proszę.
Zamknij mordę.
Już nie opowiadaj.
Nie no, moment. Rodzina mnie zawsze kochała. A jakby wadę wymowy mam dlatego, że no, bo taka ojcowska nadopiekuńczość, prawda, no. Tam weszła w grę i...
Wkładał dużo w twoje wychowanie.
Ej, on kłamie, rzuciłem mu broni i nie złapał.
Mam coś przygotowanego, specjalnego.
Mam. To szybka sztuczka musi być.
Dobra.
Dobrze.
Czuję dżihad. Nie! Wiedziałem.
Najsłabszy. Dobra, to mamy zaczopkowanych kandydatów, samodzielnie to zrobili. Moi drodzy, oceniamy to absolutnie 2 na 10. Poproszę kolejnych kandydatów.
O, pięknie.
A bo 2 punkty potrzeba było, no nie mamy.
No.
Mam lepszy pomysł, jestem charyzmatycznym prowadzącym. Poproszę o strzał we mnie.
Jeden?
Już.
To po jednym było.
Po jednej.
Po jednej poproszę.
O nie, dobra, dobra.
Ja sprzątam tylko ciała, spokojnie.
Proszę zostawić to ciało, proszę zostawić to ciało. Bez prowadzącego to tak być nie może.
Dobry.
Teleturniej.
Ja przyniosłem pudełko
Plagę też po jednej nutce.
Dobra, mamy nowego prowadzącego.
Ja nie.
Dobry.
Ja nazywam się Krzysiek.
Dlaczego diabeł wskrzesić? Weźcie go, zdejmijcie.
Skąd przyjechałeś, Krzysiek?
Ej, halo!
Halo, dajcie Krzyśkowi
Co wy robicie?
Krzysiek.
Nazywam się Krzysiek.
Tego, kurde,
Ło, ja pierdzielę.
Witam.
Dzień dobry.
Witam Wszystkie.
Mówi po polsku.
Masz w uchu taki translator. Moja planeta ma niesamowite zapotrzebowanie w jedną rzecz, której niestety no, skończyło się.
Tak?
To w każdym sklepie.
Kobiety.
A mianowicie, bo przyleciał do nas diabeł i wszystko wciągnął dupskiem.
O, Weto!
I po prostu chciałbym...
To też ściągnę dupskiem, nikt mi nie udowodnicie! Nikt mi nie udowodnicie!
To też się obraził.
Ale zobaczcie tutaj na górze.
I chciałbym prosić o jakieś jakąś porządną dostawę po prostu czopków.
Panie Alienie, proszę tutaj do mnie.
Bo wszyscy u nas mają gorączkę!
To jest departament czopkowy.
Zapraszam pana za mną, tutaj na schodki.
Tak? Dobrze. Dziękuję.
Czy tak wyglądają te czopki jak tutaj? Czy to
Idealnie, to jest to! Dokładnie.
Dobrze, w takim razie myślę, że cała nasza tutaj galaktyczna zbiórka zgadza się na to, że...
Rada.
Tak, dobrze, dziękuję.
Czy wszyscy są za?
Dziękuję.
Czy wszyscy są za?
Tylko musimy najpierw przetestować na diabele, czy faktycznie będą pasowały.
Proszę zagłosować, tak.
Mamy jednego martwego.
Czy to jest humanitarne? Czy wasze testy są humanitarne? Czy są zgodne ze wszystkimi zasadami galaktycznymi? Czy tak wygląda zdrowy człowiek po zażyciu czopków?
A czy przylatywanie na obcą planetę i czopki
Okej, wiecie co, wygląda dość fabulous, jeśli tak leży, to...
Dobra,
Dobrze, kto testuje czopek w niego? <laughs> Ktoś musi. Ktoś musi.
Kto pierwszy rzuci czopkiem?
Dawajcie, wkładajcie.
Ja mam AWP, dobra, go AWP. 3, 4 i... Weszła?
Weszło.
Tak jest, potwierdzam.
Czekaj,
No dobra, czyli
Ale to teraz trzeba jeszcze go umocować, o, żeby sobie tam dobrze wszedł. Dobra, sprawdźmy.
Wymieszany.
Tak jest.
Rutinoskorbin zaaplikowany.
O, chyba jest w
A nie powinien go ten czopek ożywić czasami?
No i patrz, stoi. Cześć.
Mógłby pewnie.
Czy żyje?
To chyba zły czopek jest.
A jakie pan czopki stosował?
Czopki takie, które... Patrz jak dupką kręci.
Czopek ożywiający, zapraszamy, proszę do przyjścia tutaj do pana diabeła.
Panowie, to jest Czopek samba albo rumba, albo...
chyba nie ma chętnej osoby.
Brakuje mi tutaj
Za bardzo się rusza ten obiekt badany. Nie mogę mu czopka.
Już, moment, moment.
O, idealnie.
O!
O, ładuję czopka, ładuję czopka. Już jest w środku.
Wow!
Jest!
To był najlepszy czopek, jaki mi zaaplikowano.